Przewodnik po Microsoft Money, część czwarta. Zarządzanie kontami. Witam, ja nazywam się Michał Szafrański, prowadzę blog jak oszczędzać pieniądze kropka p l. W tym odcinku zaprezentuję Ci, jak przygotować listę wszystkich naszych kont w aplikacji Microsoft Money. Przy czym od razu powiem, że konto jest nazwą umowną. Konto to po prostu każde miejsce, w którym mogą znajdować się nasze pieniądze. Czyli może to być zarówno konto bankowe, lokata, karta kredytowa, jak również na przykład zawartość naszego portfela, czyli stan naszej gotówki. Aby przejść do listy wszystkich kont w aplikacji Microsoft Money, klikamy ikonę Account List. Jak na razie lista naszych kont jest pusta. Aby dodać nowe konto, klikamy link Add New Account. W pierwszym kroku musimy zdecydować, jakiego typu konto chcemy dodać. Czy ma być to konto bankowe, czy ma być to konto karty kredytowej, czy ma być to konto inwestycyjne. Konto inwestycyjne to jest takie konto, na którym mamy zarówno konto gotówkowe, jak również subkonto związane z daną inwestycją, czyli na przykład konto, na które przelewamy pieniądze na zakup akcji oraz później już z tego konta inwestycyjnego możemy wykonać taki zakup akcji i trzymać akcje o konkretnej, w konkretnej ilości na koncie inwestycyjnym. I oczywiście inne typy kont. W praktyce w Polsce posługujemy się tymi trzema pierwszymi typami kont. One w zupełności wystarczają do pełnej obsługi wszystkich naszych rachunków. Załóżmy, że zakładamy konto typu R O R. Musimy wybrać typ tego konta. Ja zawsze wybieram konto typu bank. No i oczywiście musimy nadać nazwę naszemu kontu. Załóżmy, że zakładamy konto w Meritum Banku i że będzie to konto typu R O R. Ja przyjąłem taki bardzo prosty schemat nazywania kont. Posługuję się takim kluczem, w którym w pierwszej kolejności piszę nazwę banku, skróconą nazwę banku. Po myślniku stawiam nazwę rodzaju konta i jeszcze ewentualnie po kolejnym myślniku, czyje to jest konto bądź czego dotyczy, na przykład oszczędności dla mojego syna, oszczędności dla mojej córki, czy też składek emerytalnych mojej żony bądź moich. Klikamy Next. Musimy określić, jaki jest stan początkowy tego konta i w jakiej walucie będzie prowadzone. Tu od razu widać, że aplikacja Microsoft Money pozwala prowadzić konta w zasadzie we wszystkich walutach. Określmy stan początkowy konta jako zero i klikamy przycisk Finish. W tym momencie mamy utworzone konto, na którym znajduje się zero złotych. Utwórzmy jeszcze kilka kolejnych kont. Ten sam bank, tylko tym razem będzie to lokata. Możemy powiedzieć, że to jest lokata związana ze mną i zero złotych. I utwórzmy na przykład kolejne konto.
Oddzielnym rodzajem konta jest konto karty kredytowej. Możemy zdecydować, czy jest to typowa karta kredytowa, czy linia kredytowa. Ja wykorzystam pierwszą opcję, typowa karta kredytowa. Załóżmy, że posiadamy kartę Visa w banku Citibank. Jaki jest stan początkowy? zero. W kolejnym kroku musimy zdecydować, jakiego typu jest to karta kredytowa. Ja wybieram tą pierwszą opcję, czyli karta kredytowa, która nie wymusza ode mnie spłacenia całego zadłużenia na koniec każdego miesiąca. Mogę je spłacać częściowo. Oczywiście taka karta kredytowa ma również pewne swoje odsetki za to, że nie spłacam całego zadłużenia. No i trzeba wpisać, jakie te odsetki są. Załóżmy, że odsetki będę kontrolował samodzielnie, więc wpisuję na razie zero procent. I ważne jest też, jaki jest limit na karcie kredytowej. Powiedzmy, że mam limit w wysokości piętnastu tysięcy złotych. Ostatnie pytanie dotyczy tego, czy Microsoft Money ma automatycznie bilansować stan tego konta. O bilansowaniu będę jeszcze mówił na innych filmach. Wybierzmy na razie, że nie. I oczywiście, jeżeli mamy konkretną datę spłaty zadłużenia na karcie kredytowej, na przykład dziesiąty każdego miesiąca, to Money może nam automatycznie przypominać o tym, że zbliża się data płatności rachunku. Warto tutaj również wtedy wpisać, jakie jest średnie przeciętne zadłużenie na tym rachunku. Ja nie będę tej opcji zaznaczał, ponieważ później, korzystając z opcji rachunki, sami ustawimy sobie przypomnienie dotyczące spłaty karty kredytowej. Jeżeli dana karta kredytowa pozwala nam również zbierać punkty w programie lojalnościowym, to możemy również prowadzić w Microsoft Money konto takiego programu lojalnościowego, gdzie będziemy widzieli, ile punktów nam się zbiera. Załóżmy, że ta karta akurat nie pozwala nam zbierać takich punktów. I widzimy, że został utworzony nowy typ konta, konta kredytowe, w którym znajduje się karta Citibank Visa. Ostatnim typem konta, które chcę utworzyć, jest konto gotówkowe, czyli tak naprawdę zawartość naszego portfela. Znowu klikam Add a New Account, wybieram inny typ konta, klikam Next i z listy dostępnych typów kont wybieram Cash, gotówkę. Jaki mamy stan naszej gotówki, jak mamy nazwać to konto? Nazwijmy je po polsku, gotówka. Stan na chwilę obecną jest zero. Załóżmy, że utworzyliśmy już wszystkie konta, które posiadamy. Możemy jeszcze wejść do każdego z tych kont i uzupełnić szczegóły dotyczące tego konta. Tutaj jest taka opcja po lewej stronie, która się nazywa Change Account Settings. Klikamy ją i możemy uzupełnić szczegółowo informacje. W jakim banku jest tak naprawdę prowadzone dane konto. Tutaj wpisujesz pełną nazwę, Meritum Bank. Jaki jest numer tego konta? O, wstawmy przykładowy numer konta. Możemy również wprowadzić sobie dodatkowy komentarz, na przykład dotyczący oprocentowanie na tym rachunku, tak żebyśmy wiedzieli, jakie odsetki nam się należą. Na przykład brak odsetek na koncie R O R do tysiąca złotych miesięcznie, powyżej trzy i pół procent. W przypadku, gdybyśmy zamykali dane konto, z Microsoft Money nie usuwamy tak naprawdę historii wszystkich transakcji, które były na tym koncie. Wystarczy to konto oznaczyć jako konto zamknięte. Ja oczywiście tego nie będę robił. Wracam do listy transakcji, które znajdują się na tym koncie. I to wszystko, o czym chciałem powiedzieć w tej części. W kolejnej zaprezentuję sposób wprowadzania transakcji do Microsoft Money. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Jeśli podobał Ci się ten film, to mam do Ciebie wielką prośbę. Zasubskrybuj mój kanał na YouTube. Zapraszam Cię również na mojego bloga jak oszczędzać pieniądze kropka p l, na którym dowiesz się, jak ograniczyć wydatki i jak rozsądnie wydawać pieniądze. Do usłyszenia.